Witam wszystkich profesjonalistów i entuzjastów markowych narzędzi. Co prawda sezon zimowy za nami. Nie oznacza to jednak końca chłodnych dni i zimnych wieczorów. Dlatego w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam podgrzewaną kurtkę marki DeWalt. Zapraszam. Podgrzewana kurtka doskonale sprawdzi się podczas wykonywania czynności w chłodne dni lub w pomieszczeniach o obniżonej temperaturze, na przykład chłodni. Zasilana jest dołączonym w zestawie akumulatorem serii X R osiemnaście wolt o pojemności dwóch amperogodzin. Adapter, do którego wpinany jest akumulator, posiada dodatkowo gniazdo U S B, dzięki czemu może pełnić funkcję powerbanka. Do zestawu dołączona jest także uniwersalna ładowarka. Kurtka posiada trzy strefy grzewcze, jest odporna na wiatr i wilgoć i została wykonana z wygodnego i lekkiego materiału softshell. Kurtka posiada praktyczne kieszenie, w tym dwie z wyprowadzonymi przewodami do podłączenia adaptera zasilającego. W ten sposób kurtka wygląda naturalnie, dzięki czemu zasilanie jest niewidoczne. Jest to bardzo praktyczne rozwiązanie, które może sprawdzić się w wielu sytuacjach oraz niekorzystnych warunkach pogodowych, jak widzicie nie tylko podczas pracy. Zapraszam do sklepu p h u a b c kropka com kropka p l, gdzie możecie zapoznać się ze szczegółami oraz aktualną, szeroką ofertą produktów marki DeWalt. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę i liczne wyświetlenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.